To był rok 1968. Dyrektor biblioteki była jednocześnie moją wychowawczynią w liceum. No i wtedy ona mnie właśnie spytała, czy się wybieram na studia, co zamierzam robić. No zamierzałam coś związane z pedagogiką. Tak myślałam. A ona wtedy powiedziała, że mam miejsce w bibliotece, jeśli będziesz chciała, to mogę cię zatrudnić. No i wtedy sobie zrobisz, uzupełnisz wykształcenie. I tak to się stało. I tak to się stało, że 1 sierpnia 1968 roku trafiłam do biblioteki. Trochę się martwiłam, gdzie zamieszkam, bo przecież mieszkania nie miałam. No ale tak to się stało, że pani kierownik mnie i jeszcze jednej pani, która również została przyjęta 1 sierpnia, dała nam pokoik malutki. To był pokój w bibliotece na górze, bo kiedyś to przed remontem było zupełnie inaczej, także tam mieszkałyśmy. No, spałyśmy na materacach oczywiście, na dzień to wszystko się zwijało. No i tak to trwało przez kilka miesięcy. Biblioteka wtedy była zupełnie inna, nienowoczesna, znajdowały się jeszcze różne inne, między innymi ZSL zajmował dosyć dużą powierzchnię. Obok ZSL-u był Urząd Stanu Cywilnego. Dzieci były wspaniałe. Biblioteka była zupełnie inna niż jest teraz. Wtedy nie było tego wszystkiego, co dzieci mają obecnie, prawda? Nawet stworzyliśmy właśnie kółko modelarskie. To były wspaniałe modele. To były i samoloty, i okręty, wszystko. Było też kółko malarskie. Po prostu po to, żeby dzieciom zająć czas. Zresztą dzieci przychodziły, nie było tak jak teraz, że prawie każde dziecko ma komputer, internet, prawda? Wtedy tego wszystkiego nie było. Wtedy przychodziło się, żeby gazety poczytać, bo był świerszczyk, bo był płomyczek, prawda? I później dzieci korzystały, bo teraz sięgają do internetu, mają wszystko. A przedtem był potrzebny wierszyk na dzień mamy, na dzień taty, prawda? Czy z okazji jakiegoś tam powstania. No tak było, tak było. Dzieci były wspaniałe. Wydaje mi się, nie wiem jak one to odczuwały, ale niektórzy dawali mi odczuć, że też się tam dobrze czują. Były też dzieci biedne, głodne.
No, wiadomo, że trzeba, jak widziało się, że dziecko przychodzi koło biurka, staje i nic nie chce, tylko stoi, no to trzeba dziecku pomóc, prawda? No to czy kromkę chleba, czy drożdżówkę. I tak było. Tworzyliśmy im taki dom. Po prostu dom. Te dzieci tak się czuły. Tam było mnóstwo stolików, tam były krzesełka. Organizowaliśmy konkursy szachowe, bo tam było dużo szachów. Byli tacy, ja właśnie w bibliotece nauczyłam się grać w szachy. Od dzieci. Wcześniej nie umiałam, ale od dzieci się nauczyłam i później właśnie organizowaliśmy takie konkursy szachowe. Tak, także przychodziły i przedszkola do nas, i na lekcje biblioteczne, ale to już tematyczne, przychodziły szkoły. Pamiętają, pamiętają. Powiem, no nie wiem, czy to nie za długa będzie opowieść. Kiedyś byłam w przychodni, szłam do przychodni w Dolnej Odrze i stamtąd wychodzą dwaj panowie. Dzień dobry, pani Janeczko. Więc ja spoglądam, mówię, Adaś, jak się odezwał, to go poznałam. Mówię, Adaś, ja cię nie poznałam. A on mówi, a ja panią do końca życia poznam. Miłe to było. Wspominam to bardzo miło. Dla mnie te 40 lat pracy w bibliotece to była wielka przygoda, a może tylko dlatego, że ja kocham ludzi i kocham dzieci. I to było, no i to było to, co robiłam. Ja szłam tam z przyjemnością.